Przedsiębiorcza Warszawa. Wysokie technologie.
Języczkiem uwagi we współczesnym świecie biznesu są przedsiębiorstwa funkcjonujące w obszarze wysokich technologii, czyli tak zwanego high-techu. To te firmy, w których udział wydatków na badania i rozwój jest wysoki w stosunku do wartości sprzedaży. Mogą to być zarówno usługi, na przykład badania naukowe czy produkcja oprogramowania, jak i przemysł wytwórczy, farmaceutyczny, produkcja elektroniki czy innych produktów związanych z przemysłem lotniczym czy nawet kosmicznym. Warunkiem rozwoju sektora wysokich technologii jest dostęp do najlepiej wykwalifikowanej kadry. Dlatego w Warszawie istnieją bardzo dobre warunki dla jego rozwoju.
Wśród tysięcy małych i dużych przedsiębiorstw możemy odnaleźć firmy, które działają w sektorze tzw. wysokiej technologii. Firmy z obszaru high-techu są wizytówką Polski, ponieważ w znakomitej większości eksportują swoje wyroby. To w nich powstają innowacyjne produkty, które odzwierciedlają poziom zaawansowania technologicznego w gospodarce.
Pani doktor, w odbiorze społecznym ukształtował się taki oto obraz. Mamy wspaniałych twórców, genialne wynalazki. Jednej rzeczy, która brakuje, to są pieniądze. Jak to wygląda z perspektywy Pani doświadczeń z przedsiębiorcami high-tech?
Specyfika przedsiębiorczości high-tech działa w tym zakresie na korzyść tych przedsięwzięć, ponieważ mogą oni czerpać zarówno z funduszy, które są przeznaczone na rozwój przedsiębiorczości, jak i z funduszy przeznaczonych na rozwój nauki, badań naukowych. Dlatego tutaj ten problem nie odgrywa już jakiegoś fundamentalnego znaczenia.
Czyli pieniądze są, tak?
Pieniądze są. Problem raczej jest taki, żeby pojawiały się one w odpowiednich ilościach na odpowiednim etapie rozwoju przedsięwzięcia i żeby było komu dzielić ryzyko, jakie jest związane z rozwojem tego typu biznesów.
A co z pomysłami high-tech? Czy są W Polsce czy są twórcy, którzy mają takie przełomowe pomysły?
Na pewno są twórcy przełomowych pomysłów, być może już są, być może poznamy ich dopiero za jakiś czas, ale nie w przełomowości leży źródło sukcesu przedsięwzięć związanych z wysoką techniką. Czasem wystarczy trochę lepiej niż inni zaadaptować pomysł, który już jest.
Audiofil stara się zbudować iluzję sali koncertowej, natomiast my w tych urządzeniach ochrony zwierząt staramy się stworzyć jak najlepszą akustyczną iluzję rzeczywistej sytuacji, która się wydarza w lesie. Przed przyjazdem pociągu na minutę z takich termosów stojących przy torach emitowane są sygnały akustyczne będące teatrem w lesie. Jest to przekaz w języku zwierząt, który wielu gatunkom w sposób bezdyskusyjny nakazuje odsunąć się od toru. Jest emitowana taka sekwencja akustyczna, która zaczyna się od sujek, później są szczekające psy, a później jest taka przykra dla ludzkich uszu sekwencja zwierząt walczących o życie, to są dźwięki zabijanych zwierząt. Nam się to nie podoba, natomiast dla zwierząt jest to naturalny sygnał, którym one się wielokrotnie spotykały i one wiedzą, że taka kolejność zdarzeń się zacznie, to znaczy, że należy z tego miejsca się po prostu odsunąć i poczekać na rozwój wydarzeń.
Pani doktor, a czy nasi twórcy rzeczywiście dysponują dobrymi, przełomowymi pomysłami na biznes high-tech?
Na pewno tutaj mamy bardzo dobre kompetencje w zakresie zwłaszcza nauk technicznych. Natomiast wydaje się, że to, czego brakuje, to myślenie w kategoriach komercjalizacji tych pomysłów, czyli przekucia tej wiedzy w biznes.
Czyli tutaj pomoc mogłaby polegać na wprowadzaniu programów edukacyjnych w zakresie łączenia wysokich technologii z myśleniem biznesowym.
Zdecydowanie tych kompetencji, zwłaszcza w zakresie tak zwanych kompetencji miękkich, brakuje bardzo dobrej, wysokiej klasy specjalistom w naukach technicznych.
Nasza firma zajmuje się dwoma aspektami kosmicznymi i jest podzielona na dwa działy. Jeden dział to jest taki dział konstrukcyjny, który zajmuje się prototypowaniem urządzeń, które mają polecieć w kosmos. Drugi dział to jest dział właśnie aplikacji i usług, który skupia się na tym, jak wykorzystywać te satelity, które albo robią zdjęcia satelitarne, albo zapewniają łączność lub rozwiązania nawigacyjne, jak je wykorzystywać na Ziemi. My mamy przyjemność chwalić się, że jesteśmy pierwszą polską firmą, która jest stricte poświęcona kosmosowi od A do Z.
Pani doktor, wróćmy do jeszcze innego dylematu, a mianowicie poziom innowacji a sukces w biznesie.
Ukuło się takie przekonanie, że prawdziwe, wielkie pieniądze można zarobić na rzeczywiście przełomowych wynalazkach, natomiast w mniejszym stopniu na imitacji, czyli adaptacji już istniejących rozwiązań. Jak to wygląda w praktyce?
W praktyce ta różnica nie jest tak duża, jakby się wydawało. Te przełomowe wynalazki i biznesy, które zostały na nich zbudowane, są bardzo atrakcyjne medialnie, dlatego ten przekaz jest taki mocny. W rzeczywistości często bywa tak, że biznesy zbudowane na adaptacji istniejących już pomysłów, wystarczy, że trochę lepiej zrealizowanych, trochę lepiej trafiających w potrzeby klientów, są równie atrakcyjne biznesowo i rozwijają się w świetne przedsięwzięcia.
Wysokie technologie to te działalności, w których wyprodukowanie wyrobu wymaga poniesienia najpierw wysokich nakładów na badania i rozwój.
Na globalnym rynku technologii liczą się tak zwane centra technologiczne, a więc oczywiście Dolina Krzemowa, wymienia się jeszcze Szanghaj, Londyn czy Monachium. Jak na tej mapie znajduje się Warszawa?
Wydaje się, że drugiej Doliny Krzemowej w Warszawie w najbliższych latach nie zbudujemy, ale być może nie o to chodzi. Mamy w Warszawie dobrą bazę, która została już wypracowana. Jest to mocny ośrodek akademicki, również w naukach technicznych. Jest już tutaj kapitał, który może sfinansować przedsięwzięcia w zakresie także wysokich technologii, mimo że są one obarczone dużym ryzykiem. I są wreszcie instytucje państwowe, które również rozumieją znaczenie rozwoju tego typu przedsięwzięć. Od sukcesu, od dobrej współpracy tych trzech elementów zależy to, jak mocny ośrodek przedsiębiorczości technologicznej powstanie w Warszawie.
Centrum jest elementem bardzo odważnego pomysłu Uniwersytetu Warszawskiego na stworzenie na kampusie Ochota takiej dynamicznej, odważnej kombinacji instytucji zajmujących się naukami przyrodniczymi.
Projekt ten to budżet ponad 20 milionów złotych przeznaczonych na stworzenie i wyposażenie nowoczesnych laboratoriów badawczych, w którym zostali zatrudnieni najwyższej klasy fachowcy, którzy zostali wybrani w procedurze konkursowej, konkursu otwartego, czyli każdy nieomalże z całego świata mógł wystartować po to, żeby zatrudnić się w Bastionie. Podstawowy cel to rozwój badań z zakresu onkologii doświadczalnej w naszej uczelni.
Ale ten rozwój ma służyć późniejszym praktycznym aplikacjom.
Znajdujemy się w laboratorium radiochemicznym izotopowym klasy drugiej, w którym prowadzone są prace z wykorzystaniem radioizotopów, które stosujemy w tomografii pozytonowej, przede wszystkim w badaniach przedklinicznych małych zwierząt, to znaczy myszy i szczurów. Prowadzona aktualnie tematyka badawcza dotyczy powstawania chorób neurodegeneracyjnych, np. Alzheimera, jak również szerokiego spektrum schorzeń onkologicznych. Jednym z aktualnie prowadzonych badań są nowotwory płuc czy nowotwory mózgu. Oprócz działalności typowo naukowej współpracujemy z przedsiębiorstwami działającymi na rynku radiofarmaceutyków w opracowaniu nowych produktów, które w przyszłości będą miały potencjalne zastosowanie w leczeniu nowotworu bądź typu rodzaju schorzeń.
Połączenie ambicji, dynamizmu z innowacjami to mieszanka, która jest szansą na biznesowy sukces. Dysponują taką mieszanką nasi przedsiębiorcy. To, czego brakuje, to odpowiednie myślenie o innowacjach w taki sposób, by dało się je przekuć na komercyjny sukces.